Dzień drugi. Jesteśmy na Żywiecczyźnie. E, idziemy sobie teraz w stronę Rysianki. No, mieliśmy trochę farta dzisiaj, ponieważ spotkaliśmy wesołą gromadę tutaj robotników leśnych, którzy w rytm skocznej góralskiej piosenki, popalając papieroski i pijąc piwko, wieźli nas dosyć szybko krętymi, wąskimi drogami. Także muszę powiedzieć, że pośladki miałem cały czas spięte, no ale dojechaliśmy, także mamy trochę czasu zaoszczędzonego. No i co, idziemy na Rysiankę, potem Boraczy Wierch, Redykalny Wierch i wracamy Bucioryską do miejscowości Złatna, skąd zaczęliśmy naszą drogę. Ale Jurek, ponoć, ponoć byłeś tutaj kiedyś w okolicy.
Byłem dawno, dawno temu.
Ja. Gdzie to było?
Byłem w Istebnej na zimowisku.
Tak. I co wtedy?
No wtedy mnie takie wysiłki jak teraz nie interesowały.
Jakie masz wrażenia? A co wtedy zajmowało cię?
No głównie to, co zajmuje, to, co zajmuje człowieka w wieku lat siedemnastu.
Czyli?
Wino, kobiety i śpiew.
<laughs>
Piękna kapliczka, widzę z jednego dnia, wydziargana. Kapliczka świętego Huberta. W takim razie rysiaj.
Rysiajmy przed siebie. Odnoszę wrażenie, że ten wielki masyw górski za nami to nasze Tatry.
To chyba gdzieś tam. Tu już wszystko widać stronę słowacką. A czy to nie jest, o w tej chwili to ten tak zwany Mała Fatra?
Z tym takim charakterystycznym bardzo siodłem.
Siodłem, tak. Siodłem, tak.
Siodłem. dziesięć minut do Rysianki.
Rzecz niebywała, niespotykana nigdzie w odległości dziesięciu minut od siebie znajdują się dwa schroniska. Schronisko Hala Lipowska i Rysianka, do której właśnie idziemy. Tam w dali ją widać. Tak, w zeszłym roku Tatry obserwowaliśmy ze strony Bieszczad, a dokładniej wtedy byliśmy na Rawce.
Wielkiej Rawce.
W tym roku z Rysianki,
Z drugiej strony.
czyli Beskid Żywiecki, więc nie ma wyjścia. Za rok uderzamy.
Na Orlą Perć.
Tak jest. Zdrowie. Jerzy ma dzisiaj urodziny, także wszystkiego najlepszego. Ach, w kadr musi. Gdzie ruszę kamerą, tam on musi w kadr zaraz wejść. Co za człowiek. A jednak sława youtubersa tutaj.
E, pa, parcie, parcie na szkło.
Par, tak, parcie na kamerę
Piweczko. Zamówiliśmy sobie grzane z miodem. Bardzo fajnie, bo trosze, troszeczkę wieje, rozgrzało nas, pobudziło i zdopingowało do wypicia kolejnych sześciu.
z goździkami. <laughs>
A wtedy już wystarczy, że się stoczymy na dół.
Dosłownie.
Wysiłek będzie niewielki. I to tyle, co mam do powiedzenia.
Właściwie żadna dziewczyna, nawet Anka, nie rozgrzeje cię tak jak piwo w schronisku Rysianka.
Rysianka. Proszę. Poeta.
Po tym piwie chyba tak mi coś.
Mowa wiązana na życzenie.
Tak. Wasze zdrowie. Bo mojego szkoda. Ech, góry, góry i doliny.
Po jednym piwie dobry humor.
Powiedzcie mi, gdzie się schował mój jedyny. Boże, co ja śpiewam. Schronisko górskie na hali Lipowskiej.
tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt.
Po przejściu dziesięciu minut ze schroniska Rysianki do Lipowskiej postanowi- postanowiliśmy zjeść kanapkę. Może mała sentencja mi się przypomina, że jeżeli chcesz, chcesz być silny jak niedźwiedź i zwinny jak owca, powinieneś zjeść kanapkę w pobliżu schroniska Lipowska. Co między innymi właśnie zaraz uczynimy.
No ja posądzałem o Takie talenta. Krasomówko literackie.
Myślę, że to te piwo tak na mnie działa, że
Chyba już pobudza do
ogólnie na co dzień taki nieokrzesany, prostolinijny.
prozą, a teraz proszę bardzo.
A tutaj proszę,
Limerykami prawie.
limeryki.
Inna mowa wiązana.
Jesteśmy na Lipowskiej Hali
Boraczy i redykalny.
i idziemy na Boraczy Wierch.
Boraczy, później redykalny. I hala redykalna.
Jesteśmy na redykalnym wierchu. Przed nami hala redykalna, czyli idziemy już w dół i powoli będziemy przechodzili ze szlaku żółtego na czarny, bo czarnym rowerowym będziemy schodzili do Złatnej.
Chodzimy przez szczyt, pod szczytem Karska. Bardzo fajny szczycik, bardzo fajne wejście. Już taki przedsmak Tatr Wysokich. Słyszałem ostatnio, że jakiś facet tam spadł i się zabił.
Bidulek. Tak, tam w tle widzimy taką kupę, że tak się wyrażę, śmieci. Więc w ramach takiego corocznego już apelu do wszystkich świń, które chodzą po górach, nie, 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 nie wyrzucajcie śmieci pod krzakami, tylko noście w kieszeni, w plecaku, a potem są takie opakowania plastikowe, metalowe, to się nazywa śmietnik i do tego trzeba wszelkie puszki, butelki, papierki wrzucać. Także apel do wszystkich świń, żeby szanowały to, co mają, bo jak my nie będziemy tego szanowali, to, to nikt nie będzie.
Amen.
O, tutaj gdzie ta żółta polana, to przed chwilą szliśmy.
To jest y, hala Bacmańska. Bacmańska hala, hala Bacmańska.
Bacmańska, czyli nazwa <laughs> redykalna. Może ja tutaj podzielę się swoją no, wszechstronną wiedzą. Nie, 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 to pomysł Jurka jest,
Tak, nie, nie, ja nie, nie przyznaję.
że e, tak idę, idę i myślę, co mi się czasami zdarza, że przecież owce wychodzą na redyk, <clears throat> czyli na tak zwany wypas, stąd może redykalna hala.
To nie ja.
A bacmańska od bacy.
To jest tak. Bacaman?
Bacaman Place, czyli bacmańska hala. No.
Mamy coś, nie mamy.
Cześć, koza. Co słychać?
Minęliśmy miejsce, małą wioskę Bucioryska. Składa się z kilku domów. I idziemy już do Złotnej. Powoli nasza trasa się kończy. A na zegarku jest sześć godzin, czyli jeszcze pół godziny drogi. A tak trzeba liczyć sześć i pół do siedmiu godzin. Piękna trasa widokowa. Naprawdę super, super, bardzo fajnie. Warto było iść, pamiętajcie, ruszajcie z domów na szlaki, nad jeziora, nad morze. Nie marnujcie życia przed komputerem i telewizorem. Tylko w drogę, na rower, na kajak. Wszędzie, gdzie się da. Żyjcie. Ludziska, żyjcie.
Dobry moment.
No i to jest koniec naszej drogi. Drugi dzień, drugi dzień za nami. Doszliśmy już do początku naszej trasy.
Mi.
Wróciliśmy wielkie, piękne koło. Trasa widokowa naprawdę rewelacyjna. Także Beskid Żywiecki i trasa, którą dzisiaj szliśmy, jak najbardziej godna polecenia.
Ile czasu? czternasta czterdzieści dziewięć.
No tak, no.
Zaczęliśmy o ósmej.
No niecałe siedem godzin, trochę żeśmy tam siedzieli, patrzyli na te widoki różne. Tak koło siedmiu godzin trzeba liczyć, że trasa jest do przejścia.
Ale bardzo spokojna, nie męcząca.
Ale ogólnie bardzo fajnie było, bardzo fajnie. Dozo.